Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w moim drugim odcinku, w którym chciałabym poruszyć temat zdrowie a biznes. Dlaczego uważam, że te dwie dziedziny się ze sobą ściśle łączą i dlaczego jedno zazębia się z drugim i ma na siebie taki duży wpływ. Zapraszam serdecznie. Moją taką filozofią życiową jest to, żeby dbać o siebie, dbać o swoje własne ciało, bo to zawsze będzie miało wpływ i będzie miało konsekwencje na to, jak będzie Wasze życie wyglądało, jaka jakość Waszego życia będzie. Jeżeli Wasze ciało jest zdrowe, silne, pełne energii, to będziecie mogli to przenieść na odpowiednie pola w Waszym życiu, na przykład na biznes. Jeżeli Wasze ciało będzie schorowane, będzie zmęczone, to nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że będziecie mieli wtedy mega dużo energii, mega dużo motywacji do działania, do osiągania swoich własnych wyznaczonych celów i dalszego rozwoju osobistego. Sam, sama się zastanów, w momentach, kiedy jesteś zmęczona, w momentach, kiedy nie masz siły, jesteś schorowana, to czy wtedy udawało Ci się zdobywać góry? No wydaje mi się, że nie. Ja bardzo chciałabym zestawić dzisiaj właśnie zdrowie, a biznes, bo prowadzę własny biznes, bo sama na co dzień staram się być kreatywna, bo sama na co dzień tworzę własne produkty. I wiem, że można być super świetnie kreatywnym, można ogarniać biznesy na sto procent, można zdobywać szczyty, zdobywać i realizować własne cele, ale w momencie, kiedy podupada zdrowie, kiedy coś nam to zdrowie odbiera, czyli właśnie siłę i energię, no to wtedy już nie jest tak kolorowo. Ja zanim zaczęłam prowadzić swój własny biznes, zanim otworzyłam własną firmę, najpierw skupiłam się na własnym zdrowiu i na, na tym, aby być aktywną codziennie, na tym, aby moje ciało było zdrowe i wysportowane. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to ma aż taki wpływ na to, co będę robić w przyszłości i na to, że, żeby podejmować odpowiednie i mądre decyzje. Wszystko się zaczęło od tego, kiedy chciałam schudnąć, kiedy chciałam wyglądać trochę lepiej. Zainteresowałam się zdrowym stylem życia, tym, co powinno znajdować się w mojej codziennej diecie. Postarałam się jeść więcej owoców, warzyw, nasion, orzechów. Zaczęłam też zwracać uwagę, jak komponować posiłki, żeby wszystkie mikro i makroskładniki znajdowały się w każdym z moich posiłków, jak białko, węglowodany, tłuszcze, na to, żeby kaloryka nie była zbyt niska ani zbyt wysoka. No i wtedy zauważyłam, że czuję się lepiej, że mam więcej energii, że moje ciało jest tak jakby zdrowsze i silniejsze, to na pewno.
Po jakimś czasie dołożyłam bieganie i inne aktywności. Wtedy moje ciało się podwójnie wzmocniło, no bo po pierwsze od środka dodawałam energii, prawda? Tak samo jak prowadzicie samochód, tak? Samochód też potrzebuje paliwa, odpowiedniego paliwa. Jeżeli macie diesel, to musicie tankować diesel. Jeżeli macie auto na gaz, to będziecie musieli tankować gaz. I tak też jest z naszymi organizmami. Jeżeli chcesz, żeby Twój organizm działał odpowiednio i chcesz, żeby Twój organizm był Twoim narzędziem do wykonywania pracy, do, do osiągania własnych celów, to musisz odpowiednio go traktować. Musisz mu dać odpowiednie składniki, mikro, makro składniki, witaminy, owoce, warzywa i wtedy Twój organizm na pewno Ci się odwdzięczy tym, że będziesz miał czy miała więcej siły w ciągu dnia. Trzeba też pamiętać o tym, żeby uprawiać regularnie sport. No bo jeżeli już traktujemy nasze ciało lepiej i chcemy, aby było takie wzmocnione na sto procent, żeby było mocne, silne i zdrowe, to też musimy je trenować. Jeżeli będziesz trenował, to Twoje ciało od zewnątrz też się umocni. Będziesz miał więcej siły, żeby podnieść krzesło, będziesz miał więcej siły, żeby przenieść jakiś karton i będziesz miał więcej siły, aby wykonać więcej czynności w ciągu dnia. Nie dopadnie Cię zmęczenie, nie dopadnie Cię popołudniowa drzemka, nie dopadnie Cię kryzys, nie będziesz potrzebował pięciu kaw. Załóżmy, że chcesz założyć firmę. Załóżmy, że chcesz mieć jeszcze energię dodatkową po pracy, żeby spędzać ten czas ze znajomymi, z rodziną, żeby coś fajnego jeszcze zobaczyć. I przypuśćmy, że nie traktujesz swojego ciała dobrze. Nieodpowiednio się odżywiasz, nie uprawiasz sportu, twoje ciało jest słabe, twoje ciało jest nieodporne na wszelkie, wszelkie zarazki, wirusy i często łapiesz jakąś grypę, jakieś przeziębienie czy inne jakieś poważniejsze choroby związane z tym, że zaniedbujesz swoją dietę, jak na przykład, nie wiem, cukrzyca, niedoczynność tarczycy albo jakieś inne schorzenia, o których, o których teraz nie będę wspominać. Ale przypuśćmy, że Twoje ciało nie działa prawidłowo i jak Ty masz myśleć o tym, żeby stworzyć dobrze prosperującą firmę, żeby stworzyć biznesplan, żeby wykonywać go codziennie i żeby spotykać się jeszcze ze znajomymi, żeby spędzać czas z rodziną, żeby zrobić coś jeszcze dodatkowo dla siebie, jeżeli Ty nie masz energii, jeżeli Tobie coś dolega i źle się czujesz. Wtedy do-, dodatkowo musisz wydawać pieniędzy na lekarzy. Musisz dodatkowo poświęcać mnóstwo czasu, żeby umawiać się na te wizyty, żeby jeździć na te wizyty, a często jedna wizyta nie wystarcza. Następnie musisz się jakoś naprawić, musisz naprawić ten swój organizm tak, aby działał odpowiednio, tak żebyś wrócił czy wróciła do swojej pierwotnej formy. Powiedzmy sobie prawdę, jest to marnowanie czasu i lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlaczego masz nie traktować się dobrze? To jest dla Ciebie naprawdę dobre. Trzeba pamiętać o tym, że dieta, czy dieta to może nie jest dobre słowo, ale zdrowe odżywianie i uprawianie sportu, czy bycie po prostu aktywnym, tak jak lubisz, To jest dla Ciebie tylko benefit. Nie masz jak stracić. Tutaj nie ma przegranych. Nie robisz tego dla mamy, dla koleżanki, dla szefa, tylko dla siebie. Dodatkowo, jeżeli zdrowo się odżywiasz, uprawiasz sport, to Twoje ciało zaczyna wyglądać dużo lepiej. Nie dość, że masz energię, masz siłę do działania, masz siłę do planowania i masz siłę do tego, aby zdobywać szczyty, które sobie wyznaczyłaś czy wyznaczyłeś, to dodatkowo zaczynasz się czuć świetnie we własnym ciele. Patrzysz w lustro i widzisz, wow, jestem zajebista, jestem zajebisty. Nie ma tutaj tłuszczu, nie ma tutaj celulitu, nie ma jakichś dziwnych wystających boczków. Wyglądam mega dobrze. Czujesz się ze sobą dobrze, czujesz się kobieco, a to dodaje Ci jeszcze większej energii i jeszcze więcej motywacji do tego, aby działać, bo czujesz się dobrze we własnej skórze. Po pierwsze, jesteś zdrowa, po drugie, jesteś piękna i silna i teraz masz czas tylko i wyłącznie na swój rozwój. Kolejny aspekt. Jeżeli Ty czujesz się ze sobą dobrze i jeżeli Ty jesteś dla siebie dobra i patrzysz na siebie dobrze i uważasz, że wyglądasz pięknie, to inni też będą Cię tak postrzegać. To inni Cię zauważą, zaczną Cię bardziej doceniać i to też się przełoży na jakość i łatwość w Twoim życiu. Ja mogłabym o tym rozmawiać godzinami, dlaczego to jest tak bardzo ważne, dlaczego tak powinniśmy zwrócić uwagę na nasze zdrowie i na aktywność fizyczną. Dlatego kolejnym aspektem, który chciałabym poruszyć, jest to, że dzięki temu, że nagle wzięłaś się za siebie, uczysz się planowania i organizacji. No bo słuchaj, masz dużo obowiązków, masz cele, chcesz się skupić na sobie, chcesz dobrze wyglądać, ale każdy ma codziennie wiele obowiązków. Czy to w domu, czy w pracy, czy, czy jeszcze chciałabyś poczytać książkę, czy jeszcze chciałabyś rozwinąć, rozwijasz firmę. Każdy ma na co dzień obowiązki. Każdy z nas. Także często słyszę, że ja nie mam czasu, że przygotowywanie posiłków zabiera tyle czasu, że kiedy ja dodatkowo mam jeszcze ćwiczyć, przecież to jest tyle czasu, to się nie da, ja mam tyle obowiązków, jestem zmęczona, muszę się wyspać i możemy wymieniać w nieskończoność takie wymówki, bo wymówki zawsze się znajdą, jeżeli czegoś się nie chce zrobić i jeżeli coś jest dla nas trudne. Owszem, to może być trudne dla nas, ale jest to wyzwanie i jest to gra warta świeczki, bo jeżeli zorganizujesz sobie czas na to, żeby przygotować sobie zdrowe posiłki, żeby wrzucić gdzieś te czterdzieści pięć minut trzy czy cztery razy w tygodniu, a nawet dwadzieścia minut, od czegoś trzeba zacząć, to zobaczysz, rezultaty przyjdą szybciej niż tobie się wydaje, a potem nie będziesz mogła bez tego żyć. A potem zobaczysz, że Nauka planowania i organizacji wpłynie na inne aspekty Twojego życia, bo jeżeli mamy codziennie tyle obowiązków i zajęć i jeszcze znajdziemy te pół godziny dziennie, aby przygotować sobie cztery posiłki na cały dzień i jeszcze ten trening gdzieś wcisnąć, to umówmy się, ale zobaczymy, że się da. Że się da i że organizacja i planowanie to tak naprawdę wejdzie nam w nawyk. Czyli kochani, mamy kolejny aspekt, kolejny plus zdrowego odżywiania i aktywności, bo to rodzi w nas nawyk. Ty będziesz od razu chciała iść pobiegać, ty będziesz od razu chciała zjeść czy wypić szpinakowy koktajl, koktajl niż zjeść kolejnego batonika, bo po pierwsze wiesz, że się świetnie po tym czujesz, po drugie wyglądasz świetnie, a po trzecie weszło Ci to w krew. Czyli zobaczcie, ile mamy plusów. Zdrowie, energia, świetnie się ze sobą czujemy, wyglądamy zajebiście i wchodzi nam to w nawyk, rodzi się zdrowy, świetny nawyk, a po czwarte uczymy się planowania i organizacji własnego dnia i zarządzaniem sobą w czasie. Wymieniłam tutaj cztery aspekty, ale na pewno mogłabym jeszcze ich więcej wymieniać. Kolejną istotną kwestią dzisiaj, którą chciałabym poruszyć, jest sen. Sen to też jest nieodłączna część tej układanki i jeżeli nie będziemy się wysypiać, to wiadomo, też nie będziemy mieć energii. I jeżeli nie będziemy się wysypiać, to nie będziemy podejmować następnego dnia dobrych decyzji. Sen to jest w ogóle kluczowa, kluczowa, na maksa kluczowa sprawa, bo no umówmy się, śpisz trzy godziny, dnia wcześniejszego pracowałaś bardzo długo, masz bardzo rozregulowany tryb dnia, wstajesz późno, ale spałeś tylko chwilę, bo całą nockę zarwałeś, to jakim cudem ty chcesz podjąć mądrą i rozważną decyzję następnego dnia? Jeżeli chcesz rozwijać swój biznes, to musisz mieć energię i musisz być wyspana, bo inaczej, no moim zdaniem nie da się podejmować dobrych, dobrych decyzji, jeżeli jest się poirytowanym, jeżeli jest się zestresowanym, niewyspanym. Jak jesteśmy niewyspani, to też nam trudniej jest sobie radzić ze stresem, a stres też odgrywa ważną rolę w tej układance, bo jeżeli wszystkie inne aspekty są spełnione, ty się wysypiasz, dbasz o siebie, to jesteś w stanie bardziej zapanować nad stresem, bo twój organizm sobie sam z tym bardziej poradzi, niżeli byłby taki niewyspany, odżywiałabyś się źle i ogólnie byłoby wszystko do dupy, to jesteś potem też bardziej poirytowana, bardziej zestresowana i to jest takie koło, które się zapędza. Ja pomimo, że odżywiam się zdrowo, uprawiam sport regularnie, to też mam czasem takie dni, że mi się nie chce, że mam ochotę na czekoladę, mam ochotę na lody, potem chcę je zajeść pizzą i jeszcze pocisnę popcornem i popiję kolą. Też takie dni mi się zdarzają, ja jestem tego świadoma, ja pozwalam sobie na takie dni, bo czasami, nie wiem, jestem przed okresem, czy mam gorszy czas, czy po prostu mam ochotę wyluzować i zrobić sobie taki dzień, ale od razu zauważam, że w takim dniu Nie nawadniam się odpowiednio, bo mi się nie chce, bo wtedy popiję sobie kolą, wtedy nie mam siły na trening, albo sobie mówię, a już dzisiaj zaprzepaściłam ten dzień, a po drugie jestem taka słabsza, no bo jak najadłam się czekolady i najadłam się chipsów i jeszcze zajadłam pizzą, no to chcę, jestem taka bardziej ospała, bez energii i ja wiem, że takie dni też są potrzebne, ale ja wtedy wiem, jaką dużą rolę odgrywa w moim życiu zdrowy tryb życia. Bo w takie dni widzę, że jestem dużo mniej wydajna, na pewno nie chce mi się trenować, a w dni, kiedy jem zdrowo, zawsze mam więcej siły na to, żeby działać, zawsze mam więcej siły na to, żeby zrobić trening, mam przede wszystkim większą ochotę na to. Także zadbajcie o to wszystko, bo to naprawdę wszystko się bardzo łączy. Ja słucham wielu ludzi, słucham wielu podcastów i oglądam innych ludzi na YouTubie, którzy prowadzą własne biznesy, którzy prowadzą jakąś tam własną działalność, czy w internecie, czy po prostu e, gdzieś tam własną działalność, to, to widzę, jaki oni tryb życia prowadzą poza biznesem. Wiem, że dla nich bardzo ogromną rolę odgrywa właśnie sen, jedzenie, dobre jedzenie, sport, suplementy, wysypianie się i odpoczywanie i regeneracja, bo regeneracja to też jest kolejne, kolejną cegiełką w całym tym kole. A co do odpoczynku i regeneracji, to słuchajcie, dlaczego wymyślono weekendy? Dlaczego wszyscy tak czekają na te weekendy? Ano dlatego, że od poniedziałku do piątku dajemy z siebie wszystko, jesteśmy bardziej produktywni, a szczególnie w tej pierwszej połowie tygodnia, bo w drugiej już na pewno odczuwamy jakieś zmęczenie. Od dawna wiedziano, że sobota i niedziela jest nam wszystkim potrzebna na całym świecie. Są to dwa dni, w których możemy odpocząć, odciąć się od naszych codziennych obowiązków, zapomnieć o stresach, zapomnieć o tym, co musimy zrobić. Jest to, wymyślono to po to, aby każdy z nas mógł odpocząć. Także nie lekceważcie regeneracji i odpoczynku. Jest ona dawno wzięta pod uwagę, bo bez tego nie jesteśmy w stanie być produktywni. Bez odpowiedniej regeneracji, bez odpoczynku nie jesteśmy w stanie być produktywni i wymyśleć nowych rzeczy i rozwiązywać kolejne problemy dnia codziennego i rozwiązywać kolejne problemy w naszym nowo otworzonym biznesie albo jeszcze większe problemy w naszej wielkiej firmie, którą prowadzimy na co dzień. Jeżeli dbamy o siebie i dbamy o to, żeby być po prostu w jak najlepszej formie, to i będziemy żyć długo, bezproblemowo, szczęśliwie i przede wszystkim bez marnowania czasu i pieniędzy na lekarzy. Wiadomo, że zdarzają się takie historie, że ludzie mają różne schorzenia, pomimo tego, że dbają o siebie bardzo. Ja też o siebie dbam Robię wszystko od lat, żeby czuć się jak najlepiej, ale też mam niedoczynność tarczycy, też czasami mam gorsze dni, też mam trądzik, z którym się borykam, nie wiadomo dlaczego. No ale tak to już jest i wcale nie zwalam winy na to, że jak mi się nie chce i czuję się zmęczona, że mam chorą tarczycę, po prostu robię wszystko, żeby ona była w jak najlepszej kondycji, biorę leki i nie zastanawiam się nad tym i nie jest to moją wymówką, żeby nie działać. Podsumowując, mam nadzieję, że przekonałam Cię do tego, że to wszystko się ze sobą zazębia, ze sobą się świetnie łączy i jedno nie działa tak dobrze bez drugiego. Także jeżeli chcesz otworzyć swój biznes, jeżeli chcesz otworzyć swoją działalność albo już ją masz, ale chciałabyś bardziej być wydajna, produktywna i chciałabyś więcej wyrażać projektów, pomysłów, to zacznij od zdrowego odżywiania. Ja wiem, że to się wydaje takie nierealne, bezsensowne i w ogóle nie mające sensu, że jeżeli ja Ci powiem, że zacznij jeść brokuły, szpinak i zacznij się bardziej ruszać, to Twój biznes będzie działał lepiej. Ale tak, jestem w stanie ręczyć moją głową, że tak właśnie będzie. Jeżeli wprowadzisz takie produkty do swojej kuchni, do swojej diety i wprowadzisz aktywny tryb życia, wprowadzisz jakiś ruch do swojego życia, że nie będziesz tylko siedzieć przed laptopem na krześle cały dzień bez ruchu, a potem pojedziesz autem do domu, a najlepiej to pewnie byś chciała wjechać autem do, do, do sklepu i zrobić zakupy. Zacznij od małych rzeczy, zacznij chodzić na piechotę, zacznij wstawać troszkę wcześniej, zacznij wprowadzać do swojej rutyny codziennej małe zmiany, które doprowadzą do wielkiej zmiany w Twoim życiu. Jeżeli tego jeszcze nie wprowadziłaś albo nie wprowadziłeś i nie dbasz o siebie na co dzień, a prowadzisz własną firmę, to wprowadź takie zmiany i zobaczysz, że to się na pewno przełoży na Twoją produktywność i wydajność. Dołóż do tego sen, dołóż do tego relaks i na pewno zobaczysz efekty. Ja to stosuję od wielu lat. Nie marnuję wiele czasu na to, aby chodzić po lekarzach, aby naprawiać swoje zdrowie, aby narzekać na to, że się źle czuję, albo narzekać na to, że nie mam czasu, albo narzekać na to, że jestem zmęczona, bo dawno temu wprowadziłam małe zmiany, które przełożyły się na wielkie zmiany. Także zachęcam Cię gorąco do tego i nawet jeżeli nie chcesz prowadzić biznesu albo po prostu chcesz się ze sobą lepiej czuć, to wprowadź takie małe zmiany, a to na pewno będzie miało wpływ na jakość Twojego życia, na relacje z innymi ludźmi, na relacje z samą sobą. Trzymam za Ciebie mocno kciuki i życzę powodzenia i życzę sukcesów na każdym polu w swoim życiu. Daj znać, czy wprowadziłaś jakieś na- zmiany, czy wprowadziłaś jakieś nowe nawyki i czy poczułaś jakąś zmianę. Do usłyszenia w następny poniedziałek.